Siema, z tej strony Hubert, rower, freestyle'owiec, raper, filantrop, myśliciel i na pewno ktoś jeszcze. I takie zrobimy małe podsumowanie 2019, bo chyba dosyć sporo się działo. To tak, zacznę może od takiej gorszej kwestii, to moje pierwsze utwory na kanale Rudzik WWK, taki mój koleżka, który też rapy nagrywał. Niestety kanał został usunięty, to tam moje pierwsze utwory, które nagrywałem, to niestety są nie do odzyskania i też no liczby przepadły, a tam miałem powiedzmy no dosyć fajne liczby, sporo większe niż teraz, bo kiedyś no powiedzmy troszkę się tym jarałem, że trochę więcej ludzi tego słucha i promowałem to tak dosyć sporo. No ale mi się wydaje, że to nic, znaczy może nie tyle, że nic, ale to nie jest jakaś wielka strata, bo poziomem te utwory na pewno były gorsze niż te obecne. No a liczby na pewno się odzyska, a co w tym roku bardziej pozytywnego, to miałem w końcu występ, który był poza lokalem o nazwie Czarny Swish, który niestety już jest zamknięty, bo wcześniej występowałem niejednokrotnie, ale właśnie tylko w jednym lokalu, a tak brakowało mi takiego występu gdzie indziej. To taki jeden występ był za mną. Bardzo dużo utworów nagrałem, bo takich spontanicznych wyszło tak w okolicach prawie 30 chyba. No z freestylem sobie tam dalej próbowałem, jakieś tam bitwy tak dalej nie było, ale powiedzmy trochę freestyli tam nagrałem. I co tam jeszcze ciekawego? Pierwszy klip wyszedł w tym roku. Swój, powiedzmy, solowy kanał zamieniłem na kanał takiej naszej ekipy właśnie powstanej też właśnie w tym roku. I tam, kurde, sorry za tą zamułkę, przez powiadomienie ze Snapa. I co tam? I po prostu też zwerbowałem trochę moich kolegów, którzy sobie kiedyś pisali teksty, zaczęli sobie nagrywać. Tam na moim kanale są ich utwory, no i to wszystko teraz fajnie wygląda, bo mam kolegę, który ma studio, my do niego często sobie wbijamy, nagrywamy sobie w parę osób i to jest taka fajna, taka troszkę dziecięca zajawka, bo z koleżkami, wiesz, bawimy się, pijemy, palimy sobie czasem, z tego czasem coś wyjdzie pozytywnego, czasem nie, ale jest dobra zabawa, robimy z tym coś, no też rozwijamy się, to idzie chyba w dobrą stronę. Plany na 2020 są oczywiście, ale to tak wolę w niepewności was podtrzymać, tym bardziej, że no już nieraz jakieś tam plany powiedzmy przedstawiałem wcześniej, a potem wychodziło jak wychodziło, nie zawsze się sprawdzało, więc nie chcę wyjść na niesłownego i to zostanie w takiej małej tajemnicy. No w 2019 na pewno poszedł, mam nadzieję, że skillowo też do przodu, no bo trochę tego było i na pewno dużo czasu w studiu poświęciłem, bo kiedyś miałem z tym problem, że tak nawet słyszałem, że moje utwory są takie trochę recytowane, bo że tekstowo były całkiem okej, ale ja zbytnio nie umiałem rapować i to też była kwestia tego, że po prostu nie spędzałem zbytnio czasu w studio, że to było takie bardziej, nie wiem, czytane na takiej zasadzie. Też rozumiem, że to jest kwestia tego, że kiedyś miałem dużo takich wolnych utworów o miłości, ale to też nie mogę tylko tak tego po prostu sobie usprawiedliwiać, bo są artyści, którzy potrafią o miłości nawet fajne przyspieszenia czasem rzucić, takie fajne flow jakieś tam pokazać, u mnie powiedzmy czegoś takiego nie było. No ale mam nadzieję, że to idzie w dobrą stronę, cały czas mam jakąś zajawkę, mimo tego, że no w tym roku miałem naprawdę dosyć dużo pracy, tam sporo spraw prywatnych, studia, nie studia, poprzednia szkoła, maturka, no ale to wszystko jakoś tam się poukładało, to zakończyło, tak samo, tak jak właśnie studia. No i zobaczymy, co będzie dalej, jak z tą muzyką, póki co jest chyba nie najgorzej. W 2020 na pewno jeszcze będą dosyć ciekawe projekty. No i to tyle, chyba dalej będę was trzymał w niepewności, to życzę wam tego, żeby ten rok był jeszcze lepszy niż poprzedni. I no tyle, no i strzała, siemanko.